Witajcie, z tej strony Jarol2K, witam was bardzo serdecznie, przed wami Dirt 3, czyli moja pierwsza i ulubiona chyba gra rally, jaka w historii była. Dirta 1 nie grałem, Dirta 2, gdzie był ten Ken Block i tak dalej, też zbytnio nie grałem, to właśnie ten Dirt 3 był moją taką pierwszą grą, którą jakby miałem u siebie i grałem w nią. I grałem w nią naprawdę dużo. Ach, ten beat. Jeszcze tutaj ten Fordzik Kena Blocka, który był chyba, jak dobrze pamiętam, w Gymkhanie 3, dobrze pamiętam? Coś takiego? Coś takiego było. Ale normalnie jaki vibe mam tutaj z tą grą. Moi drodzy, graficzka full ultra, nic tutaj więcej już nie dźwignę. Więc chyba nie przedłużajmy. No tą grę już całą sobie tutaj przeszedłem nieraz. W ogóle to jest najlepsze, że ta gra na Steamie kiedyś była za darmo. Rozdawali ją za darmo, potem klucze można było sobie kupić za złotówkę. Teraz widziałem je za 60 zł najtaniej. 60 zł. To już nie są tanie rzeczy, ale moi drodzy, jeżeli ktoś z was jeszcze nie grał w Dirta 3, a lubi rally i lubi nie tylko rally, na przykład lubi też Gymkhanę, to jak najbardziej, moi drodzy, zachęcam do zakupu tej gry. Zrespmy się tutaj, bo to jest coś, czego jakby w następnych grach, jakby w innych grach, bo grałem w czwórkę, grałem w piątkę i tam już takich rzeczy nie pamiętam, żeby były. Dwójki szczerze nigdy zbytnio nie grałem. Może to jest dobry pomysł, żeby zagrać. Chcecie odcinek z Dirta dwójki? Nigdy nie grałem, to będzie może być bardzo ciekawe. Weźcie malowanie Kena Blocka. Zobaczcie to, moi drodzy. Mamy po prostu pusty plac, po którym możemy sobie jeździć, driftować, testować jakieś rzeczy, modyfikować na przykład ustawienia naszego auta. I to nie tylko jest jakieś zwykłe jeżdżenie, tutaj są normalnie jakieś challenge do zrobienia, aczkolwiek ja już wszystkie wykonałem, mam tutaj złoto wbite, ale jak ktoś chce, może tutaj sobie zawsze pojeździć, potrenować sobie. Kurde, czy ja mogę jakoś zadania tutaj odpalić? Missions? To tutaj coś by było? No, tu już wszystko jest zrobione. No po prostu tutaj mamy taki po prostu zwykły plac zabaw, po którym możemy sobie pojeździć, pobawić się, powykonywać zadania. Czegoś takiego w niektórych grach brakuje. Monaco, miejsce walk w The Finals i coś, czego jakby znowu kolejne części tego nie oferują, czyli taka gymkhana. Stricte mamy po prostu jakiś wyznaczony czas i mamy wbić jakieś punkty. Wziąłem specjalnie Subaru, nie Mitsubishi Lancer Evo, bo wiem, że być może jedna osoba, która lubi Subaru, będzie to oglądała. I moi drodzy, co tu mamy zrobić? No po prostu triki. Ojejku, jak tu się jeździło? Nie grałem to tak dawno. Tu na przykład, o kurde. Na przykład Donata możemy kręcić, nie?
Cyk, i mamy mnożnik. Tu mamy rozbić coś. Tutaj pod tymi trzeba driftem przejeżdżać. Oj, oj, oj. Tylko że jak walniemy, to nam się to anuluje. Tutaj airtime trzeba nabić. Tutaj donut. O, a nie, to jest spin, sorry. Donut to są takie w kółko jeździć. I po prostu jak największy mnożnik nabić. O, i w o, ho, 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 ho. I tu teraz donut. I nabijać punkty, moi drodzy, już czwarty jestem. Mnożnik potężny nabity. Airtime. Holy shit, walnąłem. Mam jeszcze 30 sekund, czy damy radę? Już drugi jestem, no to bez problemu chyba. I drift. Udało się. I moi drodzy, taka prosta rzecz, a ja mam mega frajdę grania właśnie w tą gymkanę zawsze. Coś, czego właśnie... Czemu w ogóle nie powstała gra do dzisiaj o gymkanie? No tu jeszcze 14 sekund sobie mogę pojeździć w kółko. Ale ja jestem w szoku. Taka fajna rzecz. Każdy chyba oglądał w życiu Kena Blocka, jak sobie śmiga. Jakieś takie właśnie robiąc triki, że tak powiem, samochodem, drifty, skoki, donaty czy bączki.
Post that footage on YouTube. It rocks.
To jest coś, co się fajnie ogląda, coś, co się fajnie gra w mojej opinii. Tak naprawdę tylko w tej grze chyba coś takiego jest. Need for Speed 2015 podejmował temat Gymkhany, ale tam to polegało tylko i wyłącznie na drifcie i no nie oszukujmy się, drift nie był aż tak satysfakcjonujący w Need for Speedzie 2015. Zresztą tam dużo osób na model jazdy narzekało, z czym się mogę zgodzić, bo ten domyślny, jaki był ustawiony, to był po prostu bardzo słaby. Ale moi drodzy, Gymkhana to oczywiście nie wszystko, bo jak Dirt, to musi być też rally. Jakieś dwa odcinki sobie weźmy, krótkie są. Właśnie to mi się w tej grze podoba, że ona jest idealna taka dla fanów rally i oferuje też coś innego, bo jakby teraz mamy stricte podzielone. Na przykład jak chcemy pograć jakieś rally, no to zostaje nam tylko albo WRC od EA, albo o, weźmy sobie Peugeota może. Albo na przykład Dirt Rally 2.0 i Dirt Rally 2.0 jest bardzo realistyczny i tam nie ma miejsca na takie szerokie trasy, na takie zabawy i tak dalej, jakieś, no wiecie, o co chodzi. Tutaj po prostu wydaje mi się, jest to idealna gra dla po prostu zwyczajnego casuala, który chce sobie pograć po prostu w rally. Takiego jak ja. Ja po prostu nie umiem grać aż tak dobrze w gry realistyczne. Coś tam sobie radzę w tego Dirt Rally 2.0, a nie jest to po prostu, no ja szczerze nie jestem po prostu dobrą osobą do takiej gry. Ale tutaj czuję się po prostu jak u siebie. I wystartowaliśmy. Zobaczcie, tutaj trasy są znacznie szersze niż w Dirt Rally 2.0.
A cała otoczka rally jest jak najbardziej utrzymana. Sterowanie też jest łatwiejsze, aczkolwiek większość asyst mam wyłączone. A przynajmniej tak pamiętam, że mam wyłączone. <laughs> Kurde, akurat jadę pierwszy. Ale to chciałem też tutaj powiedzieć, że jest fajne, że na przykład na trasie można kogoś dogonić, jak się jedzie drugim. W Dircie Rally 2.0 takich możliwości nie ma, po prostu jedziecie sami. O, zobaczcie, ludzie przebiegają przez ulicę. Też są takie modyfikatory. Dla mnie po prostu Dirt trójka to był pik. Nie wiem, jak wyglądał Dirt 2 do końca, ale tam z tego co kojarzę gymkany nie było, a może jest, nie wiem. Kurde, musimy zagrać, moi drodzy. Może jakiegoś live'a zrobię niedługo, w jakiś weekend, odpalę Dirt Rally, Dirta 2.0, znaczy kurde, Dirta 2, czemu te wszystkie gry się tak samo nazywają? Dirta 2, bo kiedyś tam kupiłem właśnie specjalnie do materiału na konsolę, na 360 i sobie to wtedy obadamy. Dajcie znać w komentarzach. Chociaż i tak to chyba się stanie. Ale możecie dać znać w komentarzach. No i zobaczcie, tutaj się nie trzeba tak skupiać, nie trzeba się pocić. Po prostu sobie jedziemy. No mam co prawda pomagane tymi kreskami, ale wiecie się, że ich nie słucham zbytnio. Ja po prostu tutaj czuję satysfakcję z tej jazdy. Idealna gra dla casuali. I nie są to zbyt długie odcinki, bo tam niektóre odcinki jedziemy po jakieś 10-15 minut. Tutaj zobaczcie, jak szybko go przejechałem. Minutę 20. Są dłuższe odcinki, jak najbardziej, ale są też takie fajne, krótkie, żeby nie musieć się mega mocno długo skupiać. Coś dla fanów TikToka. Proszę bardzo, moi drodzy, takie są ustawienia. Czyli wszystko mam praktycznie wyłączone oprócz ABS-ów, bo moi drodzy, granie na PC-cie z ABS-ami jest po prostu, znaczy na klawiaturze jest po prostu obowiązkowe. Więc sorry, jeżeli ktoś mi mówi, że powinienem też ABS-y wyłączyć, ja mu odpowiem absolutnie nie. Ja chcę mieć władzę nad hamującym autem. Niedługo na kanale pojawi się taka gra, na którą wielu z was czekało. Pisało mi o niej i ja już nagrałem ten materiał, nie chcę wam za dużo spoilerować, ale właśnie te ABS-y to będzie coś, czego nie przełknę. O, tu może się uda dogonić kogoś, aczkolwiek odcinek też jest krótki, ale jest na trasie przede mną ktoś, więc może uda mi się to pokazać, że tak się da. Może wam kamerę zmienię, bo tutaj jak najbardziej, o, z perspektywy kierowcy jest kamera i czuć poczucie prędkości. Aczkolwiek dźwięk ziemi jest bardzo dziwny. Posłuchajcie. Ziemia jest jakoś mega głośno. Mega dziwne, to nawet ja odczuwam. Ale jest git. O, widziałem go. Był gdzieś tutaj, halo.
Łamię już tutaj wszystkie prawa fizyki. O, jest! Ale nie uda się przecież. Kurde, akurat ten odcinek jest za krótki. No, akurat wybrałem wyścigi z początku kariery, żeby też było łatwiej. <laughs> A może uda się go wyprzedzić, czy nie? O, chłop wyleciał. Mi się przypadkowo w niego pasło. Ale widzicie? Są takie fajne rzeczy. W Dircie Rally 2.0 takich możliwości nie ma. W EA Sports WRC też chyba takich nie ma. A to właśnie jest fajne, że na odcinku możemy kogoś sobie przy okazji wyprzedzić i nie ma żadnej spiny o to. Jest też co prawda multiplayer, ale są trzy osoby i no tu bym musiał poczekać, żeby wam to pokazać. Zresztą i tak widzę, że jadą rally. Ale są też takie tutaj fajne tryby gry, na przykład żeby dowieść flagę do punktu, jakaś też wariacja zarażonego, inne fajne tryby, ale no tutaj wieczorami dopiero są jacyś gracze, ja to nagrywam rano, może kiedyś wam się uda nagrać, to wam wtedy pokażę. Ale to jeszcze nie wszystko, są tutaj też takie wyścigi jeden na jednego, które są takie na osobnych trasach. Zaraz wam to pokażę. Nazywają się Head to Head. I moi drodzy, zaczynamy. Jeden obok siebie, no tutaj tego nie widać, dam mu na chwilę prowadzić. I mamy osobne trasy. Ale tak naprawdę my się wymienimy na drugim okrążeniu, aczkolwiek tylko jedno ustawiłem, więc długość tych tras jest taka sama. Holy shit.
Tightens, under
Tym się troszeczkę inaczej jedzie niż tym, co przed chwilą jechałem. No i też nawierzchnia jest inna. No czuć tą różnicę.
easy right, easy left.
O, i teraz ja przeskakuję nad nim. Tylko on był trochę za wolno.
Crest medium left.
Mega ciekawa rzecz. Ogólnie chciałbym w rzeczywistości pójść na jakieś wyścigi rally. U mnie w Wielkopolsce chyba żadne się nie odbywają. Kiedyś próbowałem googlać cokolwiek, ale jak były, to dziesiątki lat temu. Praktycznie wszystko się gdzieś odbywa daleko. Czy to gdzieś tam na dole Polski, czy to gdzieś po stronie bardziej Warszawy, a nie koło Poznania. Tutaj jesteśmy poszkodowani, jeżeli o to chodzi, poznaniacy. Ale przynajmniej my w Poznaniu mamy tor Poznań. <laughs> A w Warszawie toru Poznań nie mają. Jakie odbicia w masce piękne. Perfekcyjne. O, wyprzedziliśmy się, znaczy wyprzedziliśmy się, widziałem go po drugiej stronie. I mniej więcej się gdzieś tu powinniśmy finalnie złączyć. Ale on jedzie zdecydowanie wolniej. A on chyba powinien za mną jechać teraz.
Finish over crest.
Tak? Jedzie tam. Ale mi się udało to wygrać. Moi drodzy, na koniec Shibuya, czyli jedno z miejsc, gdzie chciałbym się udać właśnie w Tokio. Chyba głównie tam, ale oczywiście też autostrady wokół jakiejś Daikoku, PA albo na przykład, oj teraz nazw nie pamiętam, ale wiecie, te takie miejscówki, gdzie się stoi na górze takiej autostrady jakby. Nie pamiętam, jak to się nazywało, ale graliśmy w to i w Tokyo Extreme Racer, i w Night Runnersach. Dobra, moi drodzy, jeszcze do tego wzięliśmy piękne autko, bo na sam koniec moje ulubione Mitsubishi Lancer Evo i zobaczcie to.
Tutaj jest taki właśnie zwykły wyścig z innymi graczami, znaczy graczami, z botami na okrążenia, ale po jakiej pięknej miejscówce. Aż chce się grać. No i właśnie, moi drodzy, to jest idealna gra właśnie. Ma połączenie wszystkiego. Jest rally, jest rally. Jest dobrze zrobione, jest dobrze zrobione. Chcecie zwykłe wyścigi po torach, jak na przykład w Gridzie? Macie coś takiego. Chcecie sobie pośmigać gymkanę? Macie gymkanę. Chcecie wyścigi 1 na 1? Macie wyścigi 1 na 1. Chcecie jakieś śmieszne gierki na trybie multiplayer? Macie. No po prostu ta gra była pikiem. Czwórka już tak dobra nie była. Dwójka, z tego co słyszałem, była tak samo dobra jak tutaj ta trójka, tylko tam po prostu było trochę mniej tego wszystkiego. Ale to też pewnie była dobra gra. Sprawdzimy to pewnie. Ale dla mnie pikiem gier właśnie z serii Dirt jest trójka. Może komuś się stylistyka nie spodoba, bo gra bardzo, jak widzicie, idzie w klimaty zimnych barw, zieleni, niebieskości. Nie wiem, jak to powiedzieć, w tamtych czasach właśnie to było takie modne. Chociażby w filmie, kojarzy chyba każdy film Transformersy. Te właśnie, to były właśnie te czasy, gdzie... Nie pamiętam, jak się nazywało. Taki właśnie niebieski, zielony i pomarańczowy to były kolory, które lubiły dominować na... Albo żółty, nie pomarańczowy, przepraszam, żółty. To były takie kolory, które właśnie potrafiły dominować na scenie filmów i scenie gier, utrzymując ten taki klimat jakby surowości. Nie wiem, jak to powiedzieć inaczej. Ale w mojej opinii to jest właśnie nawet zaleta tego. Dzięki temu mamy klimat w tej grze taki fajny. Parę lat wcześniej był stricte Peace Filter, chociażby Need for Speed Most Wanted. Teraz sobie żadnych innych gier nie mogę przypomnieć. <laughs> Ale chyba na przykład Battlefield też, Bad Company 1 był w Peace Filterze takim żółtym, jak dobrze pamiętam, ale mogę się mylić. Kiedyś w ogóle gry bardzo mocno z tych filtrów korzystały. Teraz wydaje mi się, te gry są wszystkie takie same bardzo. Nie idą w żadne klimaty jakby. Ale pięknie się jeździ. Ale moi drodzy, na tym będę chyba kończył odcinek, bo i tak już widzę, że nagrywam go zdecydowanie za długo. Ja myślałem, że go nagrywam nie 10 minut, a tu już, moi drodzy, wybija mi prawie pół godziny. Wam to oczywiście poprzycinam, więc wy to będziecie mieli, nie wiem, może w 10 minut się uda zmieścić. Ale naprawdę gra mi się mega, mega przyjemnie. Jeżeli wy nigdy nie graliście w Dirta 3, to bardzo mocno was zachęcam, żeby ogarnąć sobie taką kopię. Nie wiem, ile to kosztuje na konsolę, bo na pewno wyszło na konsolę. Na PC-ta klucz na Steama widziałem około 60 zł, wersja ze wszystkim, ze wszystkimi mapami, ze wszystkimi pojazdami i tak dalej, i tak dalej. Multiplayer działa, gra mało osób, aczkolwiek da się spotkać weekendami pełne lobby.
Niedawno grałem z pewną osobą, bo nie wiem, czy chcę, żebym wymieniał tą osobę. I pograliśmy sobie. Było 4 czy 5 osób online grało. Właśnie na takich śmiesznych O! Jakiś achievement biłem. Wow, mega! I dało się pograć fajnie, śmiesznie. Co prawda, no tutaj sami wyjadacze praktycznie grają, ale da się coś tam popykać. A jak macie znajomych, którzy mają Dirta 3, to tylko grać. Ja tylko wam przypomnę, że ta gra kiedyś była za darmo, więc bardzo, ale to bardzo możliwe, że i wy tą grę macie w bibliotece na Steamie, tylko nigdy jej nie uruchamialiście. Ale teraz się tutaj rozkręciłem z tym gadaniem, mógłbym jeszcze tutaj długo gadać o jakichś pierdołach, ale to nie będą chyba zbyt interesujące rzeczy, więc pojedziemy ostatnie okrążenie jak najszybciej jak potrafię. Bez to jest 59 sekund na okrążenie. Spróbujemy to pobić, aczkolwiek nie wiem, czy to się uda, jeżeli się obijam o ściany. Czy 59 sekund jest do złamania? Oj, chyba nie. Oj, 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 dobra. Oj, <laughs> na szczęście, moi drodzy, nie wspomniałem o tym. Mamy tryb cofania. Patrzcie, klikacie sobie, nie wiem, na jaki tam przycisk domyślnie jest, ja klikam R, bo mam już przebindowane. I klikamy sobie F2, znaczy przytrzymujemy, do momentu, kiedy chcemy sobie wystartować. Ej, czy jest tak daleko, że to odbicie bym mógł zniwelować? Nie, nie będzie tak daleko. To jednak przewijmy tutaj kawałek dalej. Ok. I teraz, moi drodzy, klikamy F12. To prawda, niestety na Steamie to nie jest zbyt wygodne, bo na F12 się robi domyślnie screenshot. Ale przynajmniej można poprawić teraz się. A, to nie będzie rekordowe okrążenie. Chyba jak jestem bardziej zagadany, to potrafię już jakby pamięć mięśniową ogarnąć lepiej. I coś takiego tutaj ładnie przejechać. Niepotrzebnie hamowałem, ajajaj. Ale full skupienie jest. Szkoda, że tutaj się jeszcze nie przeskakuje nad tymi samochodami. No nie no, o 7. Jest, rekord chyba. 57 sekund było, tak patrzyłem teraz. Czyli chyba udało się pobić ten rekord. Będę tutaj widział rekordowe czasy, czy niezbyt? Ajajaj, chyba niezbyt. No to odpaliłem dwie rundy, ale drugiej rundy już wam nie będę pokazywał. Moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Zagrajcie w Dirta 3, jeżeli nie graliście, a lubicie wyścigi. To by było na tyle, do następnego. Być może niedługo zagramy sobie w Dirta 2. Trzymajcie się, cześć!